Witam was, ja jestem Krystek, a to kolejny odcinek naszej serii Let's Play Spore. E, tak, przed rozpoczęciem tak oficjalnie odcinka powiem, że jestem lekko przeziębiony, tak więc jeśli będę mieć inny głos niż zwykle, to od razu z góry przepraszam, jeśli komuś to przeszkadza. No i tak, <clears throat> e, co będziemy dzisiaj robić? E, od razu powiem bardzo fajną wiadomość, że doszły nam kostury leczące, które są e, bardzo fajne, ponieważ można nimi leczyć członków plemienia podczas walki. To jest bardzo przydatne moim zdaniem. E, no i tak, <clears throat> biorąc pod uwagę, że pozostałe dwie wioski, które nam zostały, nie są nastawione dość przyjaźnie, powiedziałbym wręcz, że bardzo negatywnie, więc nie pozostaje nam nic innego jak yy, zabić ich. Tak, pokonamy wioskę, ha ha ha. Ha, Krystek barbarzyńca. Dobra. Yy, tak, wioska lazurowy widać, że ma mniej członków niż ta yy, zielony. Tak więc zaatakujemy ich. Tylko muszę ich jakoś uzbroić odpowiednio. Tak, wy będziecie mieli oszczepy. A wy we trójkę weźmiecie kostury leczące. Chociaż może ty weź oszczepy. Dwóch tylko będzie leczyć. Nie wiem, czy to wystarczy, ale oby. Dobra. Bierzcie, bierzcie. Yy, wszyscy wzięli, wszyscy wzięli. Dobra. Yy, nadal mają pięciu, tak, nikt tam ich nowy nie pojawił się. Yy, są gdzieś tu. O! Potwora epickiego zabili, bo leżał. Yy, dobra, jest ich pięciu, tak więc nie powinno być żadnych problemów. Atakujemy! A. Trzeba całe plemię. Yy, idą? Idą. A, będzie walka. Tak, długo nie nagrywałem, bo nie miałem za bardzo jak. I teraz odpowiem na pytanie, które padło u niektórych osób. Eee, jeśli chodzi tam o Minecrafta i Spore głównie. Tak więc odpowiadam taką jedną odpowiedzią na te dwa pytania. Że Minecraft i Spore będą wtedy, kiedy będą gotowe, bo wiecie, tak zamęczacie mnie tam niektórzy tymi yy, pytaniami, kiedy będzie co, kiedy będzie tamto i tamto, ale mówię wam, że ja nie mam teraz za dużo czasu, a w porównaniu jeszcze do tego, że doszło mi nauki sporo, no to nie mam za bardzo jak. Tak więc, no jeśli chcecie odcinek, to musicie chwilę poczekać na następny. Yy, no. I to tyle. Oni leczą? Leczą, leczą. No bijcie. Czemu ty nie bijesz? A, bo oni leczą go. Spoko.
Eee, będzie łatwo. Yy... Szybko poszło, już ponad połowa życia tego domku. Nadchodzą dzikie zwierzęta, które chcą wykraść swoją żywność. Nie! Gdzie? A tutaj. Ile mam żywności? E, trzydzieści sześć, no to mogą sobie kraść. Dobra, jeszcze stuwa. <laughs> Nikt mi nie padł. Ach, jestem koksu. No i dobra, tak więc y, kolejne plemię mamy z głowy. O, proszę. Yeah. Yy, dopiero trzy minuty filmu. No, trzy i pół. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze dziś w tym odcinku skończymy tą fazę. Ach, kolejny totem. Bum. Yy, wioska laserowa została pokonana, bla bla bla. Jak chcecie, to sobie przeczytajcie. A ten, co tu robisz? Wypad. Won mi z kadru. O. I to co lubię. Ach, ta transformacja domku. Ups, walnąłem w klawiaturę. I czary. Będzie lag jak ostatnio? Nie. Nie było laga. O, kominek mamy. Twoje plemię poszerza swoje wpływy. Bardzo mnie to cieszy. Yy, no dobra, tak więc wróćcie sobie. Tutaj widzę, że trochę okaleczeni są dwie te. O, dwóch członków jest okaleczonych. O, pojawiła się tam się ostatnia wioska, tak? Tak. W skale co? Lewandowy. Lawendowy, sorry. Ehm, no i dobra, tak więc weźmiemy sobie no, trzech młodych, bo tylko tyle możemy. A akurat jedzenia mam na tyle. Tylko teraz będzie problem, bo będę mieć mało jedzenia, tak więc yy, z atakiem na zielonych się trochę wstrzymamy. Ale te kostury są zawaliste. Dobra, a wy... Dobra, yy, pozbierajcie jedzenia, bo mało macie. Właściwie to nic nie macie. No i dobra, ale pięknie wyglądają te trzy totemki. Jej. I mamy kominek, znaczy wygląda jak kominek. I jeszcze mnie ciekawi, doszło nam coś? Yy, płonące pochodnie. Płonące pochodnie, a dwadzieścia pięć żarcia trzeba. Za drogo. I później będą kamienne topory. Kamienne topory są najlepsze. Ale płonące pochodnie są chyba lepsze od oszczepów. Tak? Tak, bo skoro później to raczej lepsze. Tak więc yy, pozbieram trochę jedzenia. Wezmę ich w te płonące coś tam, coś tam. No i wyruszymy na następne plemię. Film trwa ile? sześć minut niecałe. Yy, no czy skończyć yy, tą fazę w tym odcinku to no, są szanse, nie powiem, że nie, yy, bo ten odcinek ma być dłuższy, jak już mówiłem wcześniej. Jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Yy, no zbierajcie to jedzenie, zbierajcie, zbierajcie. <clears throat> I ja chcę się przyjrzeć tym, tym. Jak oni wyglądają?
A to ci! Nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba w pierwszym odcinku z tej fazy oni byli jeszcze zwykłym tym. Eee, zwykłymi stworami. Dopiero teraz jakby tak yy, polepszyli się i są teraz w plemieniu. Ale dziwni. O fuck, oh fuck, oh fuck! Wziąłem, żeby tu szli. Nie chcę, żeby tu szli. Tutaj wracać. Jedzenie zbierać. Dobra, jest pięć jedzenia. Yy... Jeszcze raz chcę się im przyjrzeć. Cholernie dziwnie wyglądają. Jezu, jakieś zdeformowane, wszystko jakieś rozlazłe to. Ale wioskę mają ładną, muszę przyznać. I też mają piecyk. Dobra. Yy, ile mam tego jedzenia? Starczy. Spoko, tak więc pochodnie... Dobra, niech będzie po prawej. Chociaż co to za różnica. I teraz... Dobra, doszło nam tych trzech nowych. Gdzie są ci trzy, trzej? Tutaj jest dwóch. Wy, wy weźmiecie płonące pochodnie. I gdzie ten nowy jeden? Tutaj ty? Tak, ty. Ty też weźmiesz pochodnie. Yy, dobra, dwóch mają kostury, trzech mają pochodnie, reszta ma oszczepy. Czy to starczy? Dobra, jeszcze jeden niech weźmie pochodnie. Będzie mniej więcej porówno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A dobra, co mnie to obchodzi, czy równo, czy nie. Idziemy atakować. Ajajaj. Dostrzeżono jeźdźców atakuje inne plemię. A, ci atakują. E, to dobrze się składa, dobrze się składa. Może im zejść znienacka, jak nie będzie całego teamu w domu. Bić ich. Ajdź. Niech wszyscy idą. A ci tacy mało szczegółowi. Znaczy w sensie, że tak nie mają za dużo takich elementów jak ci e, Lewandowi. L Lawendowi, o Jezu. Takie parę kolców z garb na tym i już. O czym oni gadają? Mózg, komórka. Eee... Ojoj, oni atakują moje plemię! Tak? Tak! Oh fuck! Bić ich! Ja myślałem, że one inne plemię będą atakować. Już mają topory! Jaki żal, a ja nie mam. Nie fajnie. Dobra, zabijemy teraz ich. Później tamci będą mieć mało tam u siebie i bez problemu powinniśmy ich załatwić. No, jak ja bym chciał skończyć tą fazę w tym odcinku. E, ile tam ich? Ra, e, Jeszcze tylko jeden został? Nie, dwóch. A, jeden padł. Dobra, spoko. No i tym oto ładnym sposobem y, ogołoci, ogołociliśmy ich y, z, z ludzi. A nie, tam jeszcze jeden jest! A, wracać się! Jest czy nie ma? Bo tutaj widzę jakąś kropkę, że niby jest. Nie, nie ma. Jakiś bóg w grze. Yy, różowi to ci nasi przyjaciele. Tylko dwie wioski. Wygramy jej. Yy, ilu ich jest? Pięciu. Plus jeden mały, który tutaj gdzieś się schował. Ataku-, atakować! Atakować chciałem powiedzieć, o Boże. Ehm, no i dobra. Niach, niach, niach. Wygramy to. Chyba. Leczyć moich rannych. Yy, czemu jakieś zety nadchodzą tego, tego? Śpią oni? Nie, nie śpią. Atakują mnie. Dobra, nie wnikam. A i jeden padł. Gdzie ci lecznicy? Le lekarze, czy ci, ta, ci tacy, co mnie leczą, czemu nie leczą? Już dwóch padło. Wenowe, cowe, jaki we. Hmm. Dobra, teraz tak się zastanawiam, bo nie mam co mówić. I żeby powiedzieć wam cokolwiek. Czy jak szaman mi padnie, to... A nie, szaman się odradza tak sam z siebie. Przypomniało mi się. Eee, dobra, praktycznie już... Aj, atakują mi znowu! Won! Szybko, kończcie z nimi. Fuck. No dobra, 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 pocieszycie się później. Tak, fajnie, nowe te i nowe tamte. Szybciej! Tak, nowy totem. Zielony. Yy, wioska zielona została pokonana przez swoje plemię. No, no, no. I też zauważyłem, że... Sorki, muszę kaszlnąć. <coughs> e, dobra. Wy wracajcie bronić. Bronić! A, zaraz mi pochodnie zniszczą. E, zauważyłem, że e, jeśli się zaprzyjaźnimy, to mamy taki dziwny totem z trąbką jakąś. Tut. A jeśli zabijemy plemię, to taki ziomek z krzywymi zębami z nożykiem. No, nie wiem, czy to się tak losowo trafia, ale raczej mówię prawdę, że jak się zaprzyjaźnimy, to to, a jak nie, to tamto. No fuck, biegiem! Co oni teraz oszczepy mi jeszcze? No nie! Będę musiał zbierać znowu żarcie, a nie ma tutaj tego za dużo. A, tutaj trochę jest. Alfa S Pen. Dobra, moi już są w domu.
No bić ich. O, oni przyszli mi z pomocą, tak? No nie rzucajcie kwiatkami mi przed tym plemieniem, to muszcie. I jedzonko niosą. A dobra, no możecie nieść. Pozwalam wam. No atakować. O fuck, głodni są prawie. Znaczy dwóch, dwóch jest głodnych. Yy, jeden padł, drugi padł. Ajajaj. Niedobrze. Yy, ile ich tam jest? Yy, dwóch zostało, tak? Nie, trzech. A i tutaj jest ze dwóch. Jeszcze. Dwóch. Yy, mam pytanie, czemu przyszło do mnie jakieś sześciu i... A. Spoko, bo wszystkich nie zabiłem. Dobra, dobra, dobra. Fail taki, taki mały. Eee, I mnie ciekawi, czemu wy sobie siedzicie? A, U F O. Czemu tamci siedzą, kiedy ja dostaję po dupie? Mimo że jesteśmy sojusznikami, a to nic, i nic mi nie pomogło. Jakie fajne. No gdzie lecisz? Zostań. Dobra, pokonaliście ich? Tak. Nie, tutaj jeszcze są. No bić ich. Jezu, szaman sobie stoi. Zostaw mnie. Ty sobie weź, bo ci mi nie pomagają. Ym. Dobra. Yy, takich dużych strat nie ma, chociaż straciłem tyle członków. No, daj mi to jedzenie. Dobra. A teraz wszyscy jeść. Wszyscy. Dobra. Odcinek trwa ile? Yy, czternaście minut. E, tak więc powinniśmy... Powinniśmy, powinniśmy... No. Może już dojdziemy do końca tej fazy, ale nie obiecuję. Yy, została nam jedna wioska, pasek mamy zapełniony już prawie do końca, tak więc jest fajnie. No jeźdźże. Yy, tylko teraz zbierać, pozbierać trochę jedzenia. O, potwór epicki. Wiecie co? Ja zrobię tak. Nie chcę przedłużać za bardzo tym zbieraniem jedzenia, a naprawdę chcę skończyć tą fazę w tym odcinku. E, tak więc ja zrobię teraz cięcie, pozbieram jedzenia, e, odnowię sobie całe plemię, żeby byli wszyscy, uzbroję ich i wtedy sobie tą wioskę wykończymy. No. E, moim zdaniem to jest dobry plan, nie wiem jak wy uważacie, ale dobra, nie będę się teraz was pytać, bo nie mam jak was się zapytać tak wprost. Ah, zawsze gadam od rzeczy. Ajajaj, dobra. E, tak więc robię cięcie, zaraz wracam.
Ale biba! Dobra, starczy tego. Yy, dobra, jak widzicie, wróciłem po tej przerwie. Yy, od razu mówię, że przed cięciem yy, przez przypadek wcisnąłem zły guzik, tak więc jeśli była chwila ciszy, no to sorry. Yy, tak. Rozbudowałem się trochę, usunąłem niektóre niepotrzebne domki. No i teraz będziemy ich yy, odziewać, znaczy... No, żeby tam miały różne sprzęty. Dobra, trzech weźmie to. Ci we czterech wezmą kamienne topory, chociaż właściwie wszyscy niech wezmą, bo one są najlepsze. Tego jestem pewien. Eee, no dobra, i mamy teraz możliwość yy, pokonania ich. O, mają siedmiu. Tak! Uff. No bierzcie wszyscy, wszyscy, wszyscy. Szybko! No, wszyscy. Lag. Dobra, był lekki lag, już nie ma. Yy, czy wszyscy wzięli topory? Nie, ten sierota jeszcze nie wziął. No bierz! No. Grzeczny stworek. Oh fuck, już mają dziewięciu. Kurde, ten jest głodny. No to kolego będziesz głodować. Atakować. Fast. Oj, oj, oj. Nie wiem, ile trwa film, bo teraz od tego... No, po cięciu już nie liczę czasu. Ale raczej zdążymy w tym jednym odcinku. Biorąc pod uwagę, że tamten jakby przed cięciem trwało, ile to mogło trwać? Z osiemnaście minut? Z dziewiętnaście gdzieś tak. No to powinniśmy akurat się zmieścić. O Boże, ten sierota nic nie zjadł. Kolego, no jak masz przerwę, no to żryj, bo później zaraz będzie walka i będziesz głodny. A ten jeden czemu zawraca? To ten głodny? Nie, to nie ten głodny. Dobra. Yy... Oh fuck! Nie wziąłem leczących. Ale fail. Dobra, może damy radę i bez leczących. No czemu wy stoicie? Bić! Dlaczego są dzikie zwierzęta? Kur... Zwierzęta. Ja nie mogę. Zawsze jak atakuję, to jakieś dzikie zwierzęta muszą podejść. Fajnie, jeden padł już. Chociaż mają już siedemset tej chatki. No, padło trzech, no to yy, są małe szanse, że wygramy. Ale spokojnie, może coś, coś, coś. Ajajajajaj. Bijcie szybciej, bijcie szybciej.
Yy, mam dziesięciu. Ja mam ilu? Ajajaj, ośmiu tylko. Plus, że zaraz... Już, już mam siedmiu, plus zaraz jeden mi zginie, plus szaman też jeszcze zginie zaraz. Szybko rzuć bomby zapalające, zanim zginiesz. Hmm, nie zdążył. A nie, zdążył chyba. Dobra, ile mi zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Proszę, zadajcie mi to ostateczne dwieście obrażeń. Dajecie, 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 dajecie! Tak, tak! Fuck, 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 nie zdąży, nie zdąży. Dobra, epicka porażka. Nie. Jak oni mogli wygrać? Dobra, powiedzmy, że nastąpił cud. Ajajaj. Ajajaj. Nie. Dobra, trzeba będzie to zrobić jeszcze raz. Ej. Yy. O co tu chodzi? Re... Yy. Co? Co? Czemu? Co? Y nie, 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 nie. Nie, czemu, czemu są... Co? Czemu jest lazurowy i zielony? Przecież ja ich... Pokonałem ich. A wy to tańczycie. Nie, no kurde. Jak mogło się nie zapisać? O Boże. Nie. Nie. Dobra. I jestem bardzo... Aż się nie wyrażę. Ja nie mogę. Co to było? No nie, nie, nie. Dobra. Uznajmy, że... Eee... <laughs> No nie, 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 nie. Czemu? Dobra. Kurde. Dobra. Ojojoj, dobra, już bez żadnych takich zacięć. Fuck. Nie, nie, nie mogę. Dobra, ja skończę ten odcinek. Jestem... Ach, a, najchętniej rozbiłbym monitor, ale dobra, nie rozbiję. Dobra. Ja robię teraz cięcie, kończę odcinek. Yy, rozwalę te dwie wioski pod waszą nieobecność i w następnym odcinku widzimy się w polowaniu na tych, yy, jak oni tam mieli. Nie pamiętam tych takich debili, co mi kurde zepsuli całe wszystko i czemu te dwie wioski ciągle stoją. Dobra. Nie wnikając w szczegóły, jak to się stało. Fuck! Jak to się stało? Dobra, nie będę rozpaczać. Eee, pokonam je... Be, bo, bo, a, gubię słowa. Pokonam je, jak wy nie będziecie patrzeć i w następnym odcinku dojdziemy do następnej fazy. Tak. I ten następny odcinek będzie krótki, ponieważ zabiłem tą wioskę, tą cholerną wioskę. I to będzie koniec odcinka, tak, bo, bo mam mało czasu, a znając życie zaraz ktoś mi będzie wypisać, czemu nie dajesz odcinków ze Spore. Tak więc postaram się zrobić jak najkrótszy odcinek, żeby żeby był wasz ten odcinek, żebyście się cieszyli. A ja będę mieć święty spokój, że nikt mi nie będzie pisać, kurde, czemu te dwie wioski stoją? Dobra, nawet nie mam humoru patrzeć na potwora epickiego. No i dobra, to by było na tyle. Yy, nie, brak mi słów, brak mi słów, żeby to opisać, to jest po prostu straszne. E, odcinek się moim zdaniem udał średnio, ponieważ był straszny fail. Ech, ale dobra, bez dalszych tam zapatrywań w to, co się stało. E, będę kończyć, tak więc komentujcie, subskrybujcie, subskrybując nie żałujcie. Wybaczcie za to, co się, co się stało, ale będzie dobrze, rozwalę ich pod waszą nieobecność, jak to już wspominałem, wspominałem co najmniej trzy razy. No, i to by było na tyle. Tak więc cześć, trzymajcie się i do następnego razu. Na razie.